Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy czwartek, 10 grudnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejszy fragment z księgi proroka Izajasza mówi o suszy i o pustyni. Mówi o tym, że kiedy przyjdzie Pan, to przemieni pustynię w pojezierze, to przemieni suchą ziemię w wodotryski. Bardzo często w Piśmie Świętym susza i pustynia jest obrazem, jest odzwierciedleniem naszej duszy, kiedy brakuje Pana Boga, kiedy brakuje radości, kiedy brakuje jakiejś takiej duchowej płodności. Wtedy, kiedy jesteśmy smutni, wtedy często Pismo Święte ten stan nazywa pustynią czy suszą. Myślę, że każdy z nas kiedyś widział taką suchą ziemię, taką suchą, wiecie, na pieprz. Albo na przykład widzieliście taką suchą ziemię, która przypominała taką skorupę, taką popękaną. Właściwie wszystko to, czego potrzebuje, to potrzebuje wody. Właściwie żadne suplementy, żadne takie środki zastępcze typu cień, typu na przykład jakiś chłód nocny nie jest w stanie zaspokoić. Ona potrzebuje wody i tylko wody. I właściwie sama bez wody jest taka bezowocna, to znaczy ma w sobie potencjał, ale bez wody nie ma tam żadnego życia, jest tam po prostu śmierć. I myślę, że musieliście też widzieć takie zjawisko, kiedy ziemia pije, kiedy tak jak gąbka po prostu chłonie wodę, kiedy się napełnia tym, to czego potrzebuje, to właśnie tej wody. I jej obraz zupełnie się zmienia. I również po kilku dniach ta spękana ziemia staje się zieloną oazą, staje się miejscem, gdzie tętni życie. Córka moich znajomych uwielbia konie, ale ponieważ mieszkają w bloku, nie mogą sobie pozwolić na konia, który mieszkałby na balkonie albo gdzieś tam w komórce. Więc po prostu ich własny, znaczy koń ich córki mieszka w stadninie. Oni opłacają tę stadninę, ona kilka razy w tygodniu tam przyjeżdża, pielęgnuje tego konia, rzeczywiście karmi, łoży na wszystkie środki, te, które są potrzebne, aby utrzymać konia. I kiedyś w czasie wakacji postanowili, że wezmą tego konia, którego tak bardzo chcieli już tak mieć na co dzień, wzięli ze sobą na działkę. Przez 2 tygodnie byli z tym koniem, on miał taki swój specjalny kojec i widać było, jak on strasznie tęskni do stada. Oczywiście on miał tam wszystko, miał wodę, był wypieszczony, był gdzieś tam masowany i tak dalej, wyczesany, ale brakowało mu stada. I wyobraźcie sobie, po 2 tygodniach, kiedy wrócił do swojego ukochanego stada, kiedy zobaczył inne konie, to po prostu wpadł jak szalony i po prostu musiał poocierać się o inne konie. Musiał po prostu cieszyć się tą wolnością, która tam była. Tutaj niby u nich miał dobrze, oni traktowali go w sposób odpowiedni. Miał i właśnie te masaże, i wodę, i wszystko, ale czuł się jak w złotej klatce, tak podejrzewam. Natomiast tutaj czuł się wolny. Potrzebował Po prostu wspólnoty. Aby poczuć klimat tej spękanej ziemi, która w pewnym momencie otrzymuje wodę, to można też powiedzieć o człowieku chorym, który gdzieś tam, nie wiem, jest w izolacji w pandemii i w pewnym momencie izolacja zostaje zdjęta i może wyjść na zewnątrz. Albo na przykład ktoś jest w więzieniu i w pewnym momencie otwierają się drzwi więzienia, wychodzi na wolność i po prostu może wreszcie odetchnąć prawdziwą wolnością. I kochani, tak samo świat pragnął Zbawiciela świata. Był jak zeschła ziemia. Oczywiście miał różne środki zastępcze, suplementy, które pozwalały mu przetrwać. Proroków, którzy zapowiadali Zbawiciela świata. I ostatnim prorokiem Starego Testamentu i pierwszym prorokiem Nowego Testamentu jednocześnie był święty Jan Chrzciciel. Jako jedyny spośród wszystkich proroków miał ten przywilej, że on osobiście wskazał, to jest Zbawiciel świata, to jest Baranek Boży, który przyszedł, aby zgładzić grzechy całego świata. Był ostatnim prorokiem Starego Testamentu i wtedy w związku z tym był największym spośród tych wszystkich, którzy byli narodzonymi z niewiasty, ale również jako pierwszy prorok Nowego Testamentu był najmniejszy, dlatego że był dopiero takim prekursorem. Jeszcze nie do końca poznał i otworzył się na tę prawdę, którą przyniósł Pan Jezus. I święty Jan Chrzciciel, przepraszam za takie sformułowanie, ale dla mnie jest takim suplementem, takim środkiem zastępczym, który pomógł przetrwać. On mówił, ja was chrzciłem wodą, ale po mnie przyjdzie ktoś, kto będzie chrzcił was Duchem Świętym. To, czego potrzebujecie, to nie wody, ale potrzebujecie Ducha Świętego, bo wasza dusza jest po prostu spękana i jest potrzebująca Ducha Świętego. To jest to, co jest w stanie ożywić wasze życie duchowe. Pozwól Panu Bogu, aby przyszedł, aby wypełnił wszystkie niedobory łaski w tobie, aby ze swoim Duchem Świętym przyszedł i nawodnił ciebie, abyś wreszcie zaczął żyć, abyś odetchnął pełną piersią, abyś poczuł się naprawdę wolny. Tylko Duch Boży może tego dokonać. Niech Duch Boży przyjdzie, niech Pan Jezus przyjdzie i niech was napełni swoją soczystą łaską. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.